Witam Państwa bardzo serdecznie w aktualnościach ratajskich. Pożar na osiedlu Orła Białego 74 doszczętnie zniszczył mieszkanie na siódmym piętrze. Jak społeczność lokalna pomaga pogorzelcom? O tym za chwilę. A zaczynamy od tego, na co samorząd pomocniczy Chartowo wyda w tym roku pieniądze. Ponadto wybudzili Ole Piotr oraz działania policji. Zaczynamy. Samorządy pomocnicze już rozplanowały swoje budżety. W kolejnych wydaniach Aktualności Ratajskich będziemy mówić o wydatkach Rad Osiedli. Zaczynamy od Chartowa.
Miejskie samorządy pomocnicze rosną w siłę. Widać to na przykładzie samorządu na Chartowie. Osiedlowi radni, uchwalając budżet na 2015 rok, mieli do dyspozycji 703 tysiące złotych, czyli o ponad 150 tysięcy więcej niż na przykład 3 lata temu. Jak zostaną wydane te pieniądze?
Główną inwestycją Rady Osiedla Chartowo w 2015 roku będzie modernizacja parku przy osiedlu Czecha, osiedlu Rusa. W tym roku jest robiony projekt tego parku. W przyszłym roku chcemy już inwestować. Przeznaczyliśmy 150 tysięcy złotych z naszego budżetu.
Radni mają nadzieję, że na pracę w parku uda im się również pozyskać dodatkowe 200 tysięcy złotych z konkursu grantowego ogłaszanego przez prezydenta. W przyszłym roku w parku wymieniona ma zostać nawierzchnia ścieżek. W dalszej kolejności pojawić się mają nowe ławki i kosze na śmieci. Projekt przewiduje montaż dodatkowego oświetlenia. Uporządkowana ma zostać zieleń. Planowana jest również budowa placu zabaw i siłowni zewnętrznej. Kolejnym przedsięwzięciem przewidywanym przez Radę Osiedla Chartowo jest remont jednej ze ścieżek na osiedlu Rusa. Chodzi o aleję przebiegającą wzdłuż boiska sportowego Olimp.
Od kilku lat są zgłaszane Radzie Osiedla Chartowo i administracji osiedla Rusa Spółdzielni Mieszkaniowej różne interwencje od strony mieszkańców, że ten chodnik jest niebezpieczny, nawierzchnia jest już zniszczona.
Remont ma zostać sfinansowany przy współpracy Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Rada Osiedla Chartowo przeznacza na ten cel 70 tysięcy złotych, co najmniej drugie tyle ma przekazać spółdzielnia. Duża część, bo ponad 1/3 budżetu samorządu Chartowa przeznaczona została na remonty w placówkach oświatowych.
Są te remonty zazwyczaj podstawowe, od wymiany instalacji elektrycznej przez malowanie sal, po zakup różnego rodzaju wyposażenia. Największą z tych inwestycji Zaplanowaliśmy w żłobku Michałki. Jest to gruntowny remont jednej z bawialni.
Oprócz tego przewidywany jest remont boiska przy szkole na osiedlu Czecha za 50 tysięcy złotych oraz doposażenie placu zabaw na osiedlu Tysiąclecia za 30 tysięcy złotych. Radni zaplanowali również utworzenie boiska do siatkówki plażowej na osiedlu Lecha za 25 tysięcy złotych. Taką samą sumę przeznaczono na remonty i doposażenie komisariatu policji oraz jednostki strażackiej. Budżet samorządu pomocniczego Hartowo, jak i pozostałych samorządów w Poznaniu musi zostać jeszcze zatwierdzony przez Radę Miasta.
Na osiedlu Orła Białego w nocy z 23 na 24 sierpnia spłonęło mieszkanie. Rannych zostało 5 osób. Po pożarze mieszkańcy postanowili pomóc pogorzelcom, a straż pożarna rozpoczęła akcję informacyjną.
Około godziny pierwszej w nocy ogień wydostający się z okien jednego z mieszkań na osiedlu Orła Białego zakłócił odpoczynek mieszkańcom bloku numer 74. Po otrzymaniu zgłoszenia straż pożarna wysłała na miejsce 5 wozów gaśniczych. Akcja ratunkowo-gaśnicza trwała 3 godziny.
Poszkodowanych zostało 5 osób. Czterech mieszkańców konkretnie tego mieszkania, którzy przebywali w mieszkaniu w momencie wybuchu tegoż pożaru, jednakże udało im się samodzielnie wyewakuować na miejsce. Te 4 osoby zostały zabrane do szpitala oraz jedna osoba, która po prostu w wyniku dużego zadymienia na klatce schodowej nawdychała się dymu. Podczas pożaru występuje ogromne zadymienie. Przede wszystkim niebezpieczne jest zadymienie na klatkach schodowych. Utrudniona jest w ten sposób ewakuacja. W tym dniu podczas tej akcji ewakuowaliśmy około 60 osób.
Krótko po zdarzeniu portal informacyjny Orła Białego 24 rozpoczął zbiórkę darów dla pogorzelców. Można je oddawać w budynku parafii Świętego Mateusza na osiedlu. Pościele, ubrania, ręczniki oraz wszelkie sprzęty domowe można przynosić od wtorku do piątku w godzinach od 18 do 19. Pomoc w przeprowadzeniu remontu zadeklarowała również Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych. Przyczyny pożaru nadal bada policja. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że mogło to być zapruszenie ognia. Straż pożarna nieustannie powtarza, że z ogniem nie ma żartów, dlatego rozpoczyna właśnie akcję informacyjną dla mieszkańców. Już teraz w klatkach schodowych na całych Ratajach mają pojawić się takie plakaty.
Z tego plakatu, z tej ulotki dowiedzą się osoby, jak się zachować w sytuacji pożaru, w sytuacji niebezpiecznego zdarzenia, w jaki sposób poinformować współlokatorów, współmieszkańców o tym zagrożeniu i jak bezpiecznie wyewakuować się na zewnątrz budynku.
Władze miasta ogłosiły przetarg na przebudowę estakady katowickiej. Jeśli uda się wyłonić wykonawcę, prace mają ruszyć już w październiku, a mają rozpocząć się od rozbiórki obecnie zamkniętej nitki.
W czwartek 14 sierpnia spółka Poznańskie Inwestycje Miejskie ogłosiła przetarg na przebudowę estakady katowickiej. Chodzi nie tylko o wiadukty nad ulicą Inflancką, ale również nad ulicą Hartowo. Potencjalni wykonawcy mają czas na składanie ofert do 24 września. Jeśli przetarg uda się rozstrzygnąć, to pierwsze prace ruszą już w październiku. Najpierw rozebrana zostanie zamknięta obecnie nitka wiaduktu. Budowa nowej ma zakończyć się do września 2015 roku. Później rozpocznie się przebudowa drugiej nitki. Całość prac ma zakończyć się jesienią 2017 roku. Jedynym kryterium wyboru wykonawcy w przetargu jest cena. Przypomnijmy, że wyłączenie z ruchu grozi również drugiej nitce estakady. Wielkopolski Inspektor Nadzoru Budowlanego wyznaczył termin jej zamknięcia na 30 września, ale być może zostanie on przełożony, jeśli nadzór budowlany po przeprowadzeniu kontroli stwierdzi, że wiadukt może być jeszcze użytkowany. O kolejnych rozstrzygnięciach w sprawie estakady będziemy Państwa informować.
Aleksandra Piotr, nastolatka z Poznania, po ciężkim wypadku zapadła w śpiączkę, która trwała wiele miesięcy. Teraz została wybudzona w warszawskiej klinice Budzik.
6 grudnia 2013 roku Ola została potrącona przez tramwaj na ulicy Hetmańskiej. Po wypadku zapadła w śpiączkę. Trafiła do warszawskiej kliniki Budzik, która specjalizuje się w leczeniu ciężkich urazów mózgu. 20 sierpnia tego roku po prawie 9 miesiącach lekarzom udało się Olę wybudzić. Ale do terapii przyłączyli się również jej koledzy i koleżanki z gimnazjum nr 26 na osiedlu Czecha.
Jak się dowiedzieliśmy, że Ola jest właśnie w śpiączce, to zaczęliśmy sprzedawać słodycze na holu szkolnym za taką symboliczną cenę, żeby właśnie zbierać pieniądze na jej rehabilitację. Po całej szkole były rozłożone puszki, żeby ludzie mogli wrzucać pieniądze, były też podane numery, na które można przesyłać pieniądze. Potem w lutym zrobiliśmy takie duże zdjęcie, na którym na holu zebrała się cała szkoła z plakatami typu Ola wracaj do zdrowia, Ola czekamy. I wysłaliśmy jej to zdjęcie. W marcu zorganizowaliśmy koncert charytatywny, który nazwaliśmy Czat Amator budzi Olę.
Ola najwidoczniej usłyszała ten cały hałas. Teraz jej przyjaciele mają nadzieję, że szybko wróci do zdrowia i będzie taka, jaka była przed wypadkiem.
Ola zawsze była uśmiechnięta i ona nie była z typu osób, którzy przychodzą i czasem mają dobry albo zły humor. Zawsze miała dobry humor. I opowiadała na przykład jakąś historię, to jak ona opowiada, to się wszyscy śmiali, ale nie dało się tak opowiedzieć tak samo jak ona.
Wszyscy teraz wiedzą, że Olę czeka rehabilitacja, dlatego jej przyjaciele nadal zamierzają organizować zbiórki. My również życzymy Oli szybkiego powrotu do zdrowia.
Nie ma już harcówki nad Maltą, pozostały po niej jedynie zgliszcza po lipcowym pożarze. Wolontariusze i harcerze postanowili teren posprzątać. Zapowiadają jednak, że będą walczyć, aby na tym terenie powstał obiekt z prawdziwego zdarzenia.
Zgliszcza, pył i brud. Tak wygląda harcówka nad Maltą, a wszystko po lipcowym pożarze, który strawił miejsce spotkań harcerzy.
Według straży i policji było to podpalenie, ale do tej pory jeszcze nie ustalono sprawców. Znaleźliśmy na terenie zapalniczkę świeżutką, nową, która prawdopodobnie służyła do wzniecenia tego pożaru.
Harcówka wybudowana została ponad 50 lat temu. Pan Bogdan Zastawny współpracował z projektantem terenów nadmaltańskich Klemensem Mikułą i pamięta, jak obiekt powstawał.
To było rozwiązanie tymczasowe, ale tak jak u nas w Polsce tymczasowe rozwiązania trwało i funkcjonowało dziesiątki lat, no aż się skończyło nieszczęsnym pożarem i trzeba zrobić porządek.
Do porządkowania przyłączyli się chętni z drugiej poznańskiej drużyny harcerskiej oraz ich przyjaciele. Drużyna w zeszłym roku obchodziła swoje stulecie, miejsce jest dla nich szczególne.
Na tym terenie prowadziliśmy nasze zbiórki, tutaj się spotykaliśmy. No i to jest teren ważny dla harcerzy tutaj z Komandorii i dlatego postanowiliśmy tu przyjść i pomóc posprzątać zgliszcza ośrodka.
W sprzątanie zaangażowała się także kompania piwowarska, która finansowo wspiera harcerzy. To właśnie od niej otrzymali 10 tysięcy złotych na utrzymanie ośrodka. W międzyczasie doszło do pożaru.
Część tych pieniędzy przeznaczyliśmy zamiast na sprzęt dla harcerzy, przeznaczyliśmy na odbudowę, tak naprawdę na usunięcie skutków pożaru, a resztę pieniędzy też przekażemy właśnie na sprzęt dla harcerzy i na wymianę płota.
Nowy płot będzie tu zamontowany we wrześniu, ale to kropla w morzu potrzeb. Harcerze chcą przede wszystkim całkowitej odbudowy. Jej koszt to ponad 500 tysięcy złotych. O pieniądze starają się już od kilku lat. Mieli je dostać od miasta, prezydent jednak z decyzji się wycofał. Powstał jedynie projekt budowlany i grafiki budynku.
To jest ośrodek Hufca ZHP Poznań Nowe Miasto, w którym oprócz harcerzy będą mogli przebywać również osoby niezrzeszone w ZHP, seniorzy oraz pozostali mieszkańcy Poznania. Chcemy na tym terenie organizować wiele ciekawych imprez, spotkań z ciekawymi ludźmi, koncerty.
W tej chwili harcerze pieniądze na nowy obiekt próbują pozyskać od sponsorów. Po raz kolejny także złożyli swój projekt do budżetu obywatelskiego. O wynikach na pewno będziemy informować w aktualnościach. Basen na osiedlu Piastowskim będzie czynny od 1 października. Tak zapewnia POSIR, obecny zarządca obiektu. Przypomnijmy, w kwietniu podczas zajęć sportowych z dachu spadł metalowy element do wody. Powiatowy inspektor nadzoru budowlanego nakazał wykonać gruntowny remont i konserwację obiektu. Prace jeszcze w pełni, dlatego basen Rataje zostanie otwarty z opóźnieniem.
Dzięki temu, że udało się porozumieć z dyrekcjami szkół, które prowadzą lekcje pływania i przeniosą te lekcje pływania we wrześniu w inne miejsca, możemy spokojnie domknąć pracę i spowodować, żeby w październiku dzieciaki mogły zacząć już na odnowionym basenie.
Na basenie trwają właśnie prace związane z uzdatnieniem wody, wymiana filtrów, ponadto wzmocnienie dachu i pokrycie go farbą antykorozyjną. Poza tym przewidziane jest również odświeżenie obiektu.
Dzieciaki, które w październiku zaczną lekcje pływania, będą mogły liczyć też na odnowione łazienki, czyli nowe umywalki, nowe prysznice i będą mogły korzystać z ponad 100 nowych szafek w szatniach.
Zaraz po otwarciu ruszą również zajęcia szkoły pływania Fregata Swimming. Wracamy do sprawy parku nad Wartą. Mieszkańcy zgłosili nam problem przejeżdżających po alejkach spacerowych samochodów osobowych. Zarząd Zieleni Miejskiej, który jest gospodarzem tego terenu, przypomina o zakazie jazdy po parku w obu kierunkach. Pozwolenia wydał jedynie 21 podmiotom. Kto może je otrzymać?
Różnie są te zgody wydawane. Czasami jest to wjazd obsługujący jakąś imprezę, to jest tylko na czas trwania tej imprezy. Czasami jest to tak jak była wydawana dla części pracowników klubów, które znajdują się na terenie Parku nad Wartą, wydawana jest rocznie.
Bez zgody Zarządu Zieleni Miejskiej nikt inny po parku jeździć nie może. Jeszcze na początku roku pod tym znakiem widniała tabliczka „Nie dotyczy pojazdów upoważnionych”. Prezes sekcji wioślarskiej Przystani Poznania chciałby, aby wróciła. Zarząd Zieleni Miejskiej mówi nie.
Tabliczka nie może wrócić z takim zapisem, ponieważ ta wcześniejsza, którą Zarząd Zieleni Miejskiej zdemontował, była umieszczona przez jakieś osoby postronne, nie przez administratora parku. Umieścić takiej tabliczki nie możemy, ponieważ obowiązuje nas uchwała Rady Miasta Poznania w sprawie zasad korzystania z parków i zieleńcy miejskich, która mówi wyraźnie, że jest zakaz jazdy wszelkimi pojazdami na terenie parku.
Charakter drogi mogą zmienić radni, jednak zdaniem Zarządu Zieleni Miejskiej, aby ta droga wewnętrzna mogła stać się dojazdową, ZDM musiałby ją poszerzyć. Na razie takich planów nie ma.
9 samochodów uszkodzonych zostało na osiedlu Piastowskim w okolicy pływalni. W nocy z 20 na 21 sierpnia ktoś powyrywał w pojazdach wycieraczki. Niektóre samochody miały również oderwane tablice rejestracyjne. Policja otrzymała w tej sprawie już 7 zgłoszeń od właścicieli. Zdarzenie zostało zarejestrowane przez jedną z kamer monitoringu. Niestety policja nie była w stanie na tej podstawie ustalić sprawcy ze względu na znaczną odległość kamery od parkingu. Wiadomo jednak, że działał on w pojedynkę. Policja twierdzi, że był to jednorazowy wybryk chuligański tego typu na osiedlu Piastowskim, ponieważ wcześniej nie otrzymywała podobnych zgłoszeń.
Nowomiejska policja ma ręce pełne pracy, akcje ulotkowe, edukacja społeczeństwa i projekt Bezpieczna droga do szkoły nabierają tempa.
Już niedługo pierwszy dzwonek w tym roku szkolnym. Z tego powodu głośniej o akcji Bezpieczna droga do szkoły. Policja we wrześniu planuje pogadanki z uczniami. Poza tym zapewnia, że będzie dbać o ich bezpieczeństwo cały rok, jednocześnie apelując do młodzieży o rozwagę.
Żeby nie spożywali alkoholu oraz nie korzystali z różnego rodzaju innych środków odurzających, przede wszystkim, żeby działali zgodnie z zasadami współżycia społecznego, zgodnie z zasadami prawa. No oczywiście trzeba im przypomnieć również o konsekwencjach z tego wynikających, które zapisane są w ustawie o postępowaniu w sprawach nieletnich, czyli co grozi za demoralizację, ewentualnie za czyny karalne. Takie działania i również nasze pogadanki w szkołach będą prowadzone już od miesiąca września. Będziemy ich uświadamiać, jakie konsekwencje przede wszystkim czekają na nich, jeżeli nie będą dostosowywać się, że tak powiem, do wszelkiego rodzaju regulacji prawnych.
Program realizuje również Zarząd Dróg Miejskich. Dyrektorzy szkół, wychowawcy, rodzice mogą zgłaszać wnioski o uzupełnienie oznakowania, stosowanie dodatkowych zabezpieczeń. Zgłoszenia przyjmuje Wydział Bezpieczeństwa Ruchu ZDM pod numerem telefonu 61 64 77 259. Wnioski można nadsyłać także na adres e-mail zdm@zdm.poznan.pl. Akcja ulotkowa w Nowomiejskim Komisariacie ruszyła pełną parą. Niebawem policjanci będą edukować społeczeństwo podczas specjalnych spotkań. O czym? Po pierwsze przestrzegają przed jazdą na podwójnym gazie w ramach akcji pod hasłem Nigdy nie jeżdżę po alkoholu.
Głównym jej celem jest wzbudzenie takiej społecznej odpowiedzialności, ale też i uświadomienie społeczeństwa o tym, aby pamiętali, że pod wpływem alkoholu nie siadamy za kierownicę i przede wszystkim myślimy nie tylko o sobie, ale też i o osobach bliskich, które w tym pojeździe się znajdują.
Aby przyłączyć się do kampanii, wystarczy nakleić na tylnej szybie samochodu taką naklejkę. Stop wariatom drogowym to kolejna ogólnopolska akcja, w którą właśnie włączyła się nowomiejska policja. Przestrzega przed brawurową jazdą w nieco inny sposób niż do tej pory.
Celem takiej kampanii przede wszystkim nie jest pokazanie tylko i wyłącznie z tragicznych skutków właśnie wydarzeń, brawurowej jazdy, zmęczenia czy też przekraczania nadmiernej prędkości, ale przede wszystkim uświadomienie kierowców, jak i ich bliskich, aby połączyć, że tak powiem, wspólne siły i przede wszystkim uświadomić ich o tych negatywnych konsekwencjach, ale żeby przywiesić serduszko. To serce nie bije, nie pompuje krwi, tak naprawdę mało waży, a może uratować komuś życie.
Serca oraz naklejki Nigdy nie jeżdżę po alkoholu policja będzie rozdawać podczas festynów i spotkań z mieszkańcami. To już wszystko w tych aktualnościach ratajskich. Kolejne wydanie już za tydzień, 4 września. Do zobaczenia.